Witajcie! W dzisiejszym filmiku zaśpiewam wam o Shaun Baker, Jessica Jean i do tego przyłączoną piosenkę o XSX. Okej, no to zaczynamy. Życzę dobrego seansu. Już nie kupujcie Series Xów, bo to jest ohydna konsolka. Już nie kup Series X, to jest ohydna konsoleczka. I już się nie zobaczymy Series X-em. Pokażę ci to jeszcze raz i popatrz, że masz go tu wkładać do bagażnika tego mojego nowisieńkiego samochodu. Przepraszam, że spadła mi rączka, gdy tutaj włożę tą konsolkę, to zakluczem auto, aby nikt go nie wyjął. Zamknijmy wreszcie ten bagażniczek, bo śpiewamy o Series X X. Już nie kupujemy Series Xów. Series X jest niedostępny z listy X, z listy Xbox. Jest niedostępny z listy Xboxików. Już nie zobaczymy Series Xa. To jest ohydna konsoleczka. I wiesz, że masz go wkładać do silnika mojego samochodu. Najbardziej wkładaj go do tego niebieskiego, co kupiłem go wczoraj, przepraszam. Przepraszam, że tak mi się wyskoczyło, ale to mój pan sobie kupił to auto. Już od kilku dni je ma mama i tam masz wkładać Series X, tak. Silnik jest tutaj ukryty, ty, za tą tym bagażnikiem, kiem. Już nie kup Series X, Series X jest niedostępny z listy Xboxów. Już nie zobaczymy się Series X-em, bo to jest ohydna konsolka. Już nie kupuj Series Xów, już nie kupuj się Series Xów. Series X jest niedostępny z listy Xboxów. Jest nie do... Series X to ohydna konsolka. W sumie wam nie muszę już tego mówić, bo wiecie, że ona taka jest. I ona jest głupia z całego świata. No dobrze, zaśpiewałem wam całą piosenkę. Jeśli wam się podobała, oczywiście możecie zostawić kciuka w górę i napisać wyniki w komentarzach. Zapraszamy was na pozostałe filmy na naszym kanale. Cześć i do usłyszenia. Pa!